Cześć, tu Justyna i dziś zapraszam na vloga zapewne łączonego z kilku dni. Ostatnio mój Filip ma wmontowany w siebie jakiś budzik, ponieważ budzi się tak piąta, no maksymalnie pięć po piątej. Co sprawia, że teraz nawet jeśli jesteśmy w domu, bo Filip jest jeszcze trochę przeziębiony i pani doktor powiedziała, żeby go do żłobka jeszcze nie puszczać, e, więc musieliśmy zostać w domu. E, no niestety nasz dzień zaczyna się tak właśnie chwilę po piątej i próbowałam, żeby zasnął, przytulałam go do siebie i niestety nie wyszło. Także wstaliśmy, pewnie było jakieś dwadzieścia po piątej, teraz jest piąta pięćdziesiąt pięć i, ym, że tak powiem, ja do tego czasu zdążyłam się y, wykąpać i dałam mu jabłko, bo chciał, więc no mam jeszcze, że tak powiem, przysłowiową chwilę i chciałabym sprawdzić y, gąbeczkę, ponieważ kupiłam sobie taką zwykłą, tanią gąbeczkę y, z, no, z tym stojaczkiem. Właściwie zależało mi na tym stojaczku, a że same stojaczki były dużo droższe, to uznałam, że po prostu kupię ten z gąbeczką i przy okazji sprawdzę, czy taka tania gąbeczka do czegokolwiek się nadaje.
Dobra, najpierw sprawdzimy, czy ona w ogóle urośnie. Na chwilę obecną sucha prezentuje się tak. No można powiedzieć, że urosła, ale jest taka dość twardawa, jak się ją... No sprawdzimy, zaraz to sprawdzimy.
Okej, ja już nałożyłam swoją standardową pielęgnację, taką samą jak na filmiku, natomiast tylko jeden, od tamtego czasu chyba jeden produkt mi się tylko zmienił. Natomiast teraz chciałam sprawdzić, jak ta gąbeczka będzie się zachowywać przy nakładaniu podkładu i używam dzisiaj Eveline. No, to jest taki standardowy podkład typowo na dzień, ale nie lubię tej, no, jak to się mówi, pipetki. Nigdy jej nie używam, tylko wolę sobie wylać po prostu produkt na palec. Uuu, chyba się kończy. Zaraz mamusia do ciebie przyjdzie. No dobra, sprawdźmy. Troszkę twardawa, ale miewałam droższe, które też były twarde. Więc jak za te pięć czy sześć złotych, które to kosztowało, to jest całkiem okej. No, rozkłada produkt. Rozkłada.
Zobaczymy jeszcze, jak poradzi sobie. Sorry sąsiedzi, ale już jest po szóstej. Zobaczymy jeszcze, jak sobie poradzi z korektorem. Obecnie używam tego. Tak. Lubię go. No, sprawdźmy, sprawdźmy. No, jest okej. Wiecie, za pięć złotych nie będę narzekać, nie? Mogłaby być trochę bardziej miękka, ale wybaczam jej to. Dobra, ja dokończam makijaż i odzywam się do Was później.
W ogóle muszę Wam powiedzieć, że ostatnio mam jakąś fazę na tosty, bardzo je <laughs> lubię, ale to pewnie też dlatego, że to jest coś takiego, co robi się samo, a w międzyczasie, kiedy ja czekam, mogę jeszcze coś zrobić, na przykład ogarnąć ten cały tutaj syf w kuchni. No i wiecie, to się robi, ja coś w międzyczasie robię, Filip akurat właśnie je śniadanie, więc jak najbardziej mogę ja robić coś innego. No i tak jak mówię, będę sobie teraz wyjmować tosty, ale no kuchnia już wygląda znacznie lepiej, nie? Więc dlatego właśnie lubię takie jedzenie, które się robi samo.
Jak widzieliście, składałam sobie pranie, a czynność tą umilało mi oglądanie filmiku Miss Agi, w którym właśnie powiedziała, podzieliła się z nami taką informacją, że będzie otwierała swoją własną perfumerię, dlatego już z tego miejsca, Agnieszko, gratuluję Ci naprawdę serdecznie i trzymam kciuki za powodzenie, żeby Tobie się po prostu to udało. No i co? Spełniaj swoje marzenia, a ja jako, że już te pranie sobie złożyłam, to zabieram się dzisiaj za robienie kotletów, no devolay. W każdym razie jeszcze nigdy takich devolay nie robiłam, ponieważ będę je robić z mięsa mielonego, tylko że z kurczaka. Jestem ciekawa, jak wyjdą, mam nadzieję, że będą smaczne. No ale przekonam się o tym dopiero za jakiś czas, jak już po pierwsze Filip się obudzi i mąż wróci z pracy, a tymczasem zabieram Was do kuchni.
No dobra, w teorii to ma być całkiem proste. Podobno wystarczy do mięska mielonego dodać troszkę przyprawy takiej, wiecie, typu wegeta.
Mam nadzieję, że nie przesadzę. I trochę bułki tartej. No i oczywiście jajko. Mhm. No i co? Trzeba to wymieszać, całe mięso. Chyba muszę dodać troszkę bułki. Podzielę sobie to jeszcze na takie cztery części. Teraz, skoro już mam te mięso przygotowane, to zrobię sobie jeszcze mm, wkład. A ja mm, postanowiłam, że moje devolaje będą z masełkiem, z serkiem żółtym i z serkiem topionym śmietankowym. Teraz po prostu do tych kotletów zrobię w nich miejsce i będę wkładać, o, mam nadzieję, że uda mi się to zawinąć, tak żeby nie było żadnej dziurki. No i co, teraz bez zbędnej filozofii będę panierować te devolaje w jajku i bułce tartej dwukrotnie. Wrzucę to na patelnię, no i pokażę Wam, jak wyjdą. Próba. O, wypływa masełko. Widzieliście to? Czyli chyba się devolajki udały. No dobra, to życzcie mi smacznego. Odzywam się do Was później.
Wyszłam na spacer z psem, a dodatkowo idę odebrać pewną paczkę. Ale co to za paczka i co w niej się znajduje, to powiem Wam już jutro, bo chcę temu poświęcić trochę dłuższą chwilkę.
Właśnie odłożyłam Filipa na drzemkę, zrobiłam sobie ciepłą herbatkę i przyszłam do Was powiedzieć Wam o bardzo miłej przesyłce, którą byłam odebrać wczoraj. I już mówię, co to za przesyłka. Jest to przesyłka od Damiana z kanału Szybki Test. Spójrzcie sobie na grafikę.
Jeśli jeszcze nie byliście u Damiana na kanale, to zerknijcie i zostawcie tam mu wsparcie, łapeczki, subskrypcje. Myślę, że warto. Damian pokazuje na swoim kanale ostatnio na przykład fajne miejsca, które można zwiedzić w Trójmieście, ale nie tylko, bo pokazuje też Redę czy Wejherowo. I powiem szczerze, że są to przecież miejscowości, do któ- przez które ja niejednokrotnie przejeżdżałam, jadąc właśnie na przykład do jakiejś nadmorskiej miejscowości. Także super, myślę, że warto spojrzeć. Ostatnio wstawiał filmiki na przykład z muzeum w Gdańsku, swoją drogą bardzo, myślę, potrzebne miejsce, które może co nieco uświadomić o historii. Dlatego jak najbardziej polecam kanał Damiana. Słuchajcie, dlaczego uważam, że ta przesyłka jest miła? Ano dlatego, że Damian napisał do mnie, czy nie zechciałabym od niego przyjąć książki. Jak wiecie, ja książki lubię czytać, więc to jak najbardziej jest miła przesyłka. Yy, rozpakuję ją, dobra? W tej przesyłeczce znajduje się książka Dziewczyna, kobieta inna. Yy, jest to bardzo ciekawa propozycja, szczerze mówiąc, yy, raczej wykraczająca poza moje kręgi tego, co czytam na co dzień, więc bardzo fajnie będzie poszerzyć swoje horyzonty. Jest tutaj dwanaście postaci i ich podróż przez życie. Każda z nich czegoś szuka, kogoś bliskiego, celu w życiu, przynależności, domu, kochanki, matki utraconego ojca, czy choćby odrobiny nadziei. Przede wszystkim zaś jest to oszałamiająca, pulsująca życiem powieść o kobietach, o ich sile, słabościach, bolączkach, powodach do szczęścia, pragnieniach i miłości. Opowiada o artystkach, bankierkach, nauczycielkach, sprzątaczkach, gospodyniach domowych w różnym wieku i na różnych etapach życia. To książka, o której powinno być głośno. I będzie. I zachęcający jest ten opis, więc jak najbardziej chętnie sobie przeczytam. E, oczywiście jak ją przeczytam, to zapewne znajdzie się w jeszcze jednym filmiku, w którym właśnie omawiam moje przeczytane książki. Ale teraz jeszcze chwilę o tym, dlaczego jest to bardzo miła przesyłka. Ano dlatego, że Damian napisał do mnie, czyli poświęcił swój czas, poświęcił swój czas na szukanie tej książki, na zapakowanie jej, na wysłanie jej. Poświęcił też swoje pieniądze, ponieważ no wiadomo, musiał tą książkę kupić i ją wysłać. I, i za to jestem serdecznie wdzięczna, naprawdę. Jest to dla mnie miła przesyłka, bo pewnie osoby, które mają swój kanał i ten kanał nie jest zbyt duży, wiedzą, jak ciężko walczy się o nowych subskrybentów, że te liczby nie wzbijają się aż tak szybko, jakbyśmy sobie tego życzyli. Dodatkowo osoby, które mają już nawet kanał, który osiągnął ten tysiąc subskrypcji, E, I tak często nie zarabia jakichś nie wiadomo jakich kokosów na tym YouTubie, z tego względu, że wiecie, to też wszystko zależy od liczby wyświetleń, a jak ktoś nie ma oszałamiających, szalonych wręcz wyświetleń, no to te pieniądze raczej są niewielkie. Tym bardziej jestem wdzięczna Damianowi, że poświęcił swoje pieniądze na to, żeby właśnie przesłać mi tą książkę. Tę książkę. Jest mi z tego powodu bardzo miło i myślę, że jest to też takie wsparcie, które daje się zauważyć właśnie między osobami z mniejszych kanałów, że my do siebie często piszemy, że my komentujemy swoje filmiki. Jest to, myślę, niezmiernie miłe i niezmiernie ważne. Więc tak, mam nadzieję, że zerkniecie na kanał Damiana i że zostawicie tam dla niego jakieś wsparcie w postaci łapek i subskrypcji. Pozwólmy mu, niech jego kanał rośnie, niech jego kanał się rozwija. A ja, żeby się ten filmik nie stał jakimś tasiemcem, będę się już z Wami żegnać, więc jeśli taki filmik Ci się podobał, to zostaw dla mnie łapeczkę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, a jeśli chcesz zostać ze mną dłużej, po prostu zerknij sobie na któryś z tych filmików. Do następnego! Pa!